Emerycie, emerycie, pracuj godnie całe życie. Już się nie leń, emerycie, pracuj do śmierci na życie. Opłać O F E, filar trzeci i do śmierci jakoś zleci. Opłać O F E, filar trzeci i do śmierci jakoś zleci. A gdy złożą cię choroby, mamy przecież wolne groby, twe składki i z N F Z-u, jakbyś składał do klozetu, zetu, zetu. Bo państwo jest zadłużone, chętnie weźmie co odłożone. Emerycie, pracuj dłużej, emerycie, olej życie. Wszystko już sprywatyzowali, lecz kasę diabli zabrali, więc pracuj do śmierci szczerze i złóż swe życie w ofierze. A jak nie masz kasy pracy, sprzedaj wszystko, będziesz cacy. Niechaj żyje kapitalizm, giełda, banki, nie socjalizm. Niechaj żyje kapitalizm, giełda, banki, nie socjalizm. Do roboty, emerycie, bo nudne jest długie życie. Do roboty, emerycie, bo jest nudne, nudne, długie życie. Opłać O F E, filar trzeci i do śmierci jakoś zleci. Zaś gdy cię luksus podnieci, możesz też zadłużyć swe dzieci. I pracuj do śmierci szczerze, złóż swe życie władzy ofierze. Nie martw się też, emerycie, po co długie, marne życie. Wtedy ZUS O F E zaprosperują, budżet państwa uratują. ZUS O F E zaprosperują, banki i rząd uratują. Dość lenistwa, emerycie, poświęć możnym swoje życie, a odpoczniesz sobie w grobie. ZUS się chętnie o tym dowie.
Daj mu kasę emerycie, poświęć państwu stare życie. Rajskie życie będzie w niebie, bo kraj w wielkiej jest potrzebie. Dość lenistwa, emerycie, pracuj długo, olej życie, oddaj życie.